Hej kochani, z tej strony Pusheen Maja. Dzisiaj nagrywamy znowu Brawl Stars. Tak, dzisiaj nagrywamy znowu Brawl Stars. Yy, będę grać z moim bratem. No więc co, będziemy zaraz już zaczynać. No to zaczynamy już. Ym,
Już cię zapraszam.
a ja chyba weszłam już do gry. Tak? O Jezu, nie chcę tak powiem. No muszę grać. Dobra, my zrobimy sobie po każdej po jednej rundzie. Jestem bardzo słaba w Brawl Stars, ale nie.
Ale wygrasz to.
Ja jadę na wakacje.
O ma.
Zium, zium, zium. Koletka gra z koletką. O nie, zginęłam.
Nie! Ty ja prawie Amber zabiłem.
A dobra, ty Brock. Zium, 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 zium. Wygraliśmy chyba. Jak to koniec rozgry... Wygraliśmy? Dobra, nie jestem gwiazdą gry, ale wygraliśmy za to. Bardzo dobrze.
Ale i tak nie musisz być.
O Jezus, nie no, wysz... No nie no, wyszłam!
Dobra, ja i tak mam jeszcze długą rundę, bo nikt nie strzelił.
O. Ej, bardzo dobrze.
Jest! Dobra.
Nie wiem, czemu ja ciągle to klikam. W ogóle wpadajcie na mój kanał, dawajcie łapeczki i subka. No i... No i co? Już masz?
Dziewięć.
Mama Miki ma dziewięć procent.
A ja.
Co? Dobra, przegram. Na razie, ale jeszcze tak jakby nie przegram. Ja w ogóle
No to no.
tego nie wygramy. Dobra. Dobra, nie jestem gwiazdą gry, ale dobra.
Ja już nie gram, bo...
Wiem, no ile razy miałeś powiedzieć.
Można ta koletka. Ale ja sobie wybrałem sera.
Mam takie zadymiarze. Zbieram na bi...
Wybrałem czy bi... Wolisz bi zamiast bu?
Mikołaj, cicho. Ja tu.
Może któryś ośmibitowiec? Lub moja ulubiona postać. O. Moja ulubiona postać ma to cicho. Z tych moich skinów. To pierwsza to jest Rosa, tak. Pierwsza to jest Rosa, druga to jest Koletka, a trzecia, a trzeci albo trzecia to Liu. ośmibitowiec, tak. I właśnie widzimy się w kolejnym odcinku.